Drodzy Państwo, witam serdecznie wszystkich na wydarzeniu Zapal znicz Legionistom. Niezmiernie się cieszę, że się spotykamy już cyklicznie, można powiedzieć, rokrocznie o tej samej porze w ten dzień zaduszny, gdzie wspominamy zmarłych. Dlaczego akurat legioniści, można by było powiedzieć? No to charakterystyczne dla Sądecczyzny. Ja to zawsze tak podchodzę, że to jest troszkę miejsce i ci ludzie, te dusze, ta spuścizna, gdzie wszystko się zaczęło, ponieważ tak naprawdę ci, którzy walczyli o wolność, niepodległość, ci młodzi chłopcy, to my jesteśmy już w porównaniu do nich, to wszyscy tutaj emerytami, to byli młodzi gimnazjaliści, to oni stali się pierwowzorem i tym, co później zrodziło się w dwudziestoleciu międzywojennym, w konspiracji wojennej, w drugiej konspiracji powojennej, no ale także w czasach ucisku komunistycznego. To zawsze gdzieś ta iskra walki o niepodległość właśnie zapalona przez legionistów trwała. Stąd wydaje mi się właśnie zasadnym, żeby kultywować tę pamięć i spotykać się właśnie w tym symbolicznym miejscu, które no przecież oczywiście wszystkich prochów legionowych nie zawiera, ale jest takim symbolem, gdzie możemy o tych wszystkich legionistach pomyśleć, którzy no, ginęli na wielu polach bitew, żeby chociaż przypomnieć osławiony Jastków. Ja zawsze tak bardziej pamiętam z racji to już swoich takich subiektywnych preferencji o rodzinie Pierackich, a zwłaszcza o braciach Pierackich, którzy też w Legionach Polskich walczyli i się zasłużyli na różnej kanwie, czy to walcząc z bronią w ręku, czy to przy aprowizacji. Każdy z nich miał inne funkcje. To przecież Kazimierz zainicjował wyjście tych młodych chłopców, którzy później trafili na fronty I wojny światowej. Bronisław, no, wielki żołnierz Legionów Polskich, zasłużony, ranny właśnie pod Jastkowem. No i Zygmunt przecież, który też walczył w Legionach, ale i w obronie Lwowa. Nawet mówi się, że bardzo się przysłużył, zdobywając zaopatrzenie, pożywienie dla obrońców w tamtym czasie. Także jak widzicie Państwo, to tylko taka pigułeczka, ale kwestia bardzo poważna, która zasiała tę walkę o niepodległość, walkę o wolność w tamtym zaborczym czasie, kiedy przecież nikt jeszcze nie był pewny, że w ogóle ta Polska powstanie, a ci ludzie mieli jednak taką pewność w duszach, pewność w sercach, że walczą o coś, co jest dla nich oczywiste. Myślę, że patriotyzmu nam, Polakom, nie brakuje, ale czasem tej pewności w przekonaniach to nam brakuje, a przecież my powinniśmy tę pewność mieć dużo bardziej osadzoną niż ci ludzie, którzy tak naprawdę wolnej swojej ojczyzny nie pamiętali. Drodzy Państwo, przechodząc dalej, chciałbym, żebyśmy się krótko pomodlili za dusze nie tylko poległych, ale po prostu zmarłych legionistów, nie tylko tych, którzy są tutaj upamiętnieni na naszym symbolicznym sądeckim pomniku na cmentarzu komunalnym, ale po prostu wszystkich, którzy walczyli z Sądecczyzny w Legionach Polskich. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz,
któryś jest w niebie, święć się imię Twoje,
przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja,
jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków.
a
Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie,
a światłość wiekuista niechaj im świeci
na wieki wieków. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie,
a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Złożyliśmy znicze chwilkę wcześniej, przed tym jak rozpoczęliśmy. Palą się w tym gąszczu światełek ludzkich serc. Chciałbym to jeszcze raz podkreślić, że to zawsze napawa dumą, że sądeczanie, i myślę, że nie tylko sądeczanie, ale ci przyjeżdżający na cmentarz komunalny potrafią zostawić takie mrowie tych zniczy, kwiatów, że sądeczanin, Polak ma jednak tę potrzebę w sercu zakupić 3-4 światełka więcej, by odwiedzić nie tylko miejsca pamięci legionowej, ale po prostu miejsca pamięci historyczno-patriotycznej. To nas powinno napawać dumą i też świadczyć o tym, jak wielu jest tych ludzi, którzy tutaj przyszli. Znicze już złożyliśmy. Ten jeden pozwolę sobie symbolicznie w imieniu nas tutaj wszystkich położyć przed pomnikiem. Bardzo dziękuję za uczestnictwo i zapraszam jak zwykle za rok.